Witam Was w kolejnym odcinku mojego wideo podcastu Rodzić bez lęku. Mam na imię Kaja i pomagam przyszłym mamom przygotować się do spokojnego porodu. Dziś zabieram Was w podróż przez kolejną ciekawą książkę o macierzyństwie. Będzie o książce January Harshe Birth Without Fear, czyli poród bez lęku. Książka ta to jak rozmowa z tysiącem mądrych, doświadczonych przyjaciółek, sióstr, matek, które trzymają dla Ciebie przestrzeń. January jest mamą szóstki dzieci i przez swoje bardzo różne doświadczenia porodowe, od cesarskiego cięcia przez traumatyczne porody szpitalne, po uzdrawiający poród domowy, stworzyła ruch i napisała książkę, która jest wołaniem o opcję, wsparcie i szacunek dla każdej kobiety, niezależnie od tego, jak, gdzie i z czyją pomocą rodzi. W odcinku tym porozmawiamy o najciekawszych wnioskach z tej książki, o tym, jak przejąć stery nad swoją ciążą, porodem i połogiem. Podzielę się też z Wami konkretnymi wskazówkami, które January tam przekazuje. No to zaczynamy. Część pierwsza to Twoja moc, Twoje zasady. Autorka zaczyna od ustawienia jednej fundamentalnej zasady. Wszystkie wariacje normy są normą, czyli wszystko, co czujesz, czy to mdłości o każdej porze dnia i nocy, czy też ich brak, jest to Twoja wersja normalności. Twoje ciało jest unikalne, Twoja ciąża jest unikalna i pokazuje, że nie istnieje jedna wersja normalności w ciąży, w porodzie czy połogu. To jest coś, co od razu mnie ujęło, bo ja zawsze powtarzam, że każdy poród jest inny. Tak samo tutaj autorka mówi, każda ciąża, każde ciało i każdy poród jest inny, każda mama jest inna, ale wszystkie są równie ważne. Odpuszczenie pogoni za wyidealizowanym książkowym przebiegiem ciąży to pierwszy krok do odzyskania spokoju. Autorka podaje tu świetną technikę radzenia sobie z lękiem, która mocno do mnie przemówiła, bo opowiada ona historię mamy, która podczas pierwszego swojego porodu dostała ataku paniki i teraz, będąc w drugiej ciąży, panicznie bała się, że to się powtórzy. Zamiast szukać sposobu, by zapobiec atakowi paniki, autorka zaproponowała jej, a co jeśli zamiast z tym walczyć, zrobisz dla tego ataku paniki przestrzeń? Innymi słowy, porozmawiaj ze swoim partnerem, położną, dulą, powiedz im wprost. Słuchajcie, jeśli znowu mnie to dopadnie, to proszę mówcie do mnie i tu wstaw swoje jakieś uspokajające czy wspierające cię zdanie. Niech ktoś trzyma mnie za rękę, niech ktoś oddycha ze mną.
To absolutnie nie chodzi o to, że w jakiś sposób przyznajesz się do porażki, tylko jest to przejęcie kontroli nad sytuacją, nawet nad tym, co wydaje się niekontrolowane. To jest planowanie na wypadek burzy, zamiast modlenia się, aby ona nie nadeszła. Genialne i bardzo praktyczne, bo zmienia perspektywę. Nagle lęk nie jest przeciwnikiem, ale sygnałem, z którym można pracować. I to podejście można przełożyć na każdą ciążę. Nie chodzi o to, by udawać, że lęku nie ma. Chodzi o to, by go nazwać i oswoić. Dlatego zachęcam Cię, zrób listę swoich obaw i przy każdej dopisz jedno zdanie. Jeśli to się wydarzy, to chcę, żeby. I wpisz, co tutaj jest dla Ciebie adekwatne. W kolejnej części książki dowiadujemy się o tym, jak wiele mamy opcji. Autorka mówi o porodach w szpitalu, o wibakach, o cesarskich cięciach, o porodach domowych i podkreśla jedno. Wszystkie te drogi są ważne i żadna nie odbiera kobiecie jej mocy. Często czujemy presję, że prawdziwy poród to tylko ten naturalny, bez znieczulenia, a to absolutnie nie jest prawda. Poród bez lęku to poród, w którym mamy poczucie sprawczości i wyboru, niezależnie od tego, jak on przebiega. Jest to już kolejny raz, kiedy na ten temat mówię. W poprzednim odcinku podcastu poświęciłam na ten temat trochę więcej czasu. Wskazówka dla Ciebie. Przygotowując plan porodu, wpisz tam nie tylko scenariusz idealny, ale też plan B. Czyli planując poród naturalny, planem B będzie cesarskie cięcie i zastanów się, co jest dla Ciebie ważne, jeśli w taki sposób skończy się Twój poród. Być może jest to możliwość natychmiastowego kontaktu skóra do skóry lub obecność partnera na sali operacyjnej, bo to daje poczucie wpływu. Także nad tym się solidnie zastanów. Kolejną rzeczą, która jest bardzo bliska dla mnie, jak i dla autorki tej książki, to jest kładzenie nacisku na to, jak istotny jest świadomy wybór opiekuna porodu. Naprawdę lepiej, żeby to nie był jakiś lekarz po twojej mamie, czy osoba, która po prostu mieszka najbliżej. To ma być twój partner w tej podróży. Autorka podaje całą listę pytań, które warto zadać na pierwszej wizycie i nie po to, by przesłuchiwać te osoby, ale by sprawdzić, czy wasze filozofie są zbieżne. Zamiast podchodzić do lekarzy i położnych jako do decydentów, możemy traktować ich jak partnerów. Tu wskazówka od autorki, żeby przygotować pytania do swojego lekarza lub położnej. Mogą to być kwestie takie jak, co Państwo myślicie o późnym odpępnieniu, jak wygląda polityka kontaktu skóra do skóry po cesarskim cięciu, czy można odmówić badania wewnętrznego, jakie są statystyki cesarskich cięć czy wywoływania porodu w danej placówce. Wszystko to pozwala zbudować partnerską relację i daje poczucie wpływu. Wśród innych pytań, które możecie zadać osobom, z którymi będziecie rozmawiać, jest na przykład: czy planuje pan, pani wyjazd gdzieś, czy ma pani wolne w okolicach mojego terminu?
Jakie jest pana, pani podejście do nacięcia krocza? Czy uszanujecie państwo moją decyzję, jeśli nie będę chciała? Czy popiera pan, pani poród rodzinny przez cesarskie cięcie? Nawet jeśli planujesz poród naturalny, to pytanie wiele mówi o nastawieniu twojego opiekuna. To nie jest egzamin. To trochę jak rozmowa rekrutacyjna na jedną z najważniejszych ról w twoim życiu. I pamiętaj, zawsze możesz zmienić opiekuna, bo twoje samopoczucie i szacunek do ciebie są najważniejsze. Kolejna ważna rzecz, która jest wspólna dla pracy mojej oraz pracy autorki, jest to zwrócenie uwagi na twoją przestrzeń, bo ona może dać ci moc. Chodzi tutaj przede wszystkim o omówienie różnych ścieżek porodu szpitalnego, cesarskiego cięcia VBAC-u, czyli poród naturalny po cesarskim cięciu, porodu domowego, bo we wszystkich tych scenariuszach autorka powtarza jak mantrę. Nie jak rodzisz, ale jak jesteś traktowana w trakcie porodu ma największe znaczenie dla twojego poczucia sprawczości i późniejszego dochodzenia do zdrowia. Biorąc pod uwagę poród szpitalny, autorka mówi: rodząc w szpitalu jesteś w czyimś domu z ich zasadami, ale ta sala porodowa na ten moment porodu jest twoja. To ty ustalasz ton. W książce możemy dowiedzieć się o historii szóstego porodu autorki, który ostatecznie zakończył się cesarką, bo gdy weszła ona na salę, panował tam chaos i nerwowa atmosfera. Ona, będąc już w łazience, przypomniała sobie swoją afirmację. Pamiętaj, aby dobrze się bawić. Wyszła i powiedziała do zebranych tam osób: słuchajcie, wiem, że to nie był plan, ale dzisiaj są urodziny mojego dziecka. Możemy się uśmiechać i dobrze się bawić. I wiecie co? Nastrój natychmiast się zmienił, bo to ona ustawiła energię tego miejsca. I zarówno w moim kursie, jak i w książce możemy dowiedzieć się, jak jeszcze uczłowieczyć salę porodową. Ja zawsze mówię o tym, żeby stworzyć w tym miejscu namiastkę domu. I jak możesz to zrobić? Pomyśl o tym, co możesz zabrać z domu, co w tej obcej rzeczywistości szpitalnej będzie ci przypominać o domu. Może twoje poduszki, jakiś koc, własny szlafrok. Weź swoją lampkę, świecę na baterię, bo światło takie przyćmione ma ogromny wpływ na nastrój, na atmosferę, na poczucie intymności, a konieczna przy porodzie oksytocyna, czyli hormon, który wspiera skurcze macicy, kocha atmosferę intymności. Przygotuj sobie playlistę z ulubioną muzyką, czy też dźwiękami natury, albo jakąś sesję relaksacyjną. Weź ze sobą swoje karty z afirmacjami, na przykład takie, które będą mówić: jestem silna, Albo moje ciało otwiera się i moje dziecko przychodzi na świat. Tudzież moje ciało wie, jak rodzić instynktownie i każdy skurcz mojego ciała przybliża mnie do spotkania z moim dzieckiem. To są naprawdę niesamowite rzeczy, dające wielką moc. Nawet jeśli ty nie będziesz na nie patrzeć w danym momencie, to twój partner czy dula zawsze może ci je przeczytać. I podobnie jak w poprzednim punkcie, szalenie ważne jest to, czy rezonujesz dobrze z osobami towarzyszącymi ci, więc warto się zastanowić, czy twoja położna daje ci opiekuńczą opiekę, czy może opiekę pełną wstydu. Bo jeśli czujesz, że położna cię ocenia, bagatelizuje, mówi, a jeszcze będziesz chciała znieczulenie, mimo że teraz nie chcesz, masz pełne prawo poprosić o zmianę. To może być niezręczne, ale pomyśl, że to tylko kilka minut dyskomfortu w zamian za godziny wsparcia, które zaoferuje ci inna osoba. Twoje dobre samopoczucie jest naprawdę tego warte. Kolejnym bardzo ważnym aspektem książki jest podejście autorki do planu porodu. Proponuje ona, aby zamiast sztywnego planu stworzyć filozofię porodu. Ja z kolei lubię nazywać to preferencjami porodowymi, bo plan zakłada, że wszystko możemy kontrolować, a filozofia koncentruje się na tym, jak chcesz się czuć, jak chcesz być traktowana, niezależnie od okoliczności. Czyli w przypadku cesarskiego cięcia nie piszemy tam nie chcę cesarki. Lepiej napisać, że w przypadku cesarskiego cięcia bardzo byśmy chcieli, aby był to poród rodzinny, czyli na przykład, aby była opuszczona zasłona, aby mogła zobaczyć moje dziecko, czy też zależy mi na niezwłocznym kontakcie skóra do skóry, jeśli tylko stan mój i mojego dziecka na to pozwoli. Jest to subtelna, ale kolosalna różnica. Przygotowuje Ci też na elastyczność, nie odbierając Ci poczucia sprawczości. Kolejna część to jest połóg bez lęku, czyli taki self-care, wsparcie i odzyskiwanie siebie. I tu dochodzimy do części, która jest sercem tej książki i powinna być lekturą obowiązkowo dla każdej młodej mamy. I autorka mówi wprost, połóg to nie jest 6 tygodni. To może być 2 lata lub nawet więcej. I to czas, w którym uczysz się na nowo siebie, swojego ciała, swojej relacji z partnerem i budujesz relację z nowym człowiekiem, czyli twoim maluszkiem. Autorka wzywa do odrzucenia presji bycia supermamą, która po tygodniu wraca do formy i do wszystkiego, co miała i co robiła przed. Priorytetowe jest traktowanie swojego samopoczucia fizycznego i psychicznego. Także pamiętaj, że self-care to nie tylko kąpiel z płatkami róż, to codzienne, często drobne decyzje, które dają ci przestrzeń, jak chwila snu, zjedzony w spokoju posiłek, czy rozmowa z kimś, kto cię wspiera. Dlatego proponuję ci stworzenie planu połogowego, czyli zaplanowania opieki nad sobą i maluszkiem, zanim jeszcze przyjdzie kryzys. Zrób sobie proste ćwiczenie i napisz sobie taki plan połogowy. Zastanów się przez chwilę i zapisz, kto może przyjść ugotować Ci obiad. Kto zajmie się starszym dzieckiem. Jak zadbasz o swoje ciało? Na przykład, czy pójdziesz do fizjoterapeutki uroginekologicznej. Jak zadbasz o psychikę? Na przykład rozmowa z przyjaciółką, konsultacja z terapeutą. Mamy tam konkretne, genialne rady na przygotowanie się do połogu. Wśród nich są jeszcze takie jak: pamiętaj, aby zamrozić sobie jakieś posiłki na później. Albo zorganizuj z przyjaciółkami dostawę jedzenia dla ciebie, gdzie każda przyniesie inny posiłek innego dnia. Przygotuj sobie koszyk połogowy, nie tylko pieluszki dla dziecka, ale też zdrowe przekąski dla ciebie. Bidon na wodę, pilota do telewizora, numery telefonu do osób wsparcia. Postaw go obok łóżka, obok kanapy, gdzieś, gdzie będziesz miała zawsze pod ręką. Niech to będzie twój koszyk mocy. Co ważne, to gdyż twój maluszek będzie na świecie i w okresie połogu, wyznacz granicę odwiedzającym. To twoje mieszkanie czy też dom, twój czas na dojście do siebie. Także nie musisz gościć całej rodziny drugiego dnia po powrocie do domu. Możesz powiedzieć, dziękuję, że chcecie nas odwiedzić, ale prosimy o kontakt w przyszłym tygodniu, bo teraz odpoczywamy, poznajemy się we trójkę czy też czwórkę. Ja z kolei mówię o tym jako o baby moon, czyli takim miesiącu miodowym, tylko już w czasie, kiedy maluszek jest na świecie, bo tak jak w przypadku miesiąca miodowego, jedziecie tam tylko we dwoje, tak teraz jest to ten intymny czas dla nowej rodziny. Jak mówiłam, zaplanuj wsparcie dla swojego zdrowia psychicznego i zastanów się nie nad tym, kogo wezwę, jak dziecko będzie chore, tylko do kogo zadzwonię, kiedy będę czuła, że tonę. Nazwij te osoby, skontaktuj się z nimi, daj im znać, że mogą być na tej liście. To jest to takie twoje budowanie wioski wsparcia, tak szalenie ważne w okresie połogu. Autorka wspomina i radzi, żeby mówić do siebie: okej, tego chciałam, ale jest ciężko. I że to jest całkiem w porządku mówić do siebie, jestem wdzięczna, kocham swoje dzieci, a jednocześnie zmagam się z tym i potrzebuję wsparcia. To nie czyni cię złą mamą, a czyni cię uczciwym człowiekiem i zachęca, by sięgać po pomoc bez wahania. Książka January Harshe Birth Without Fear to coś znacznie więcej niż poradnik, to trochę jak manifest. To zaproszenie do wspólnoty kobiet, które się wspierają, a nie oceniają, które szanują swoje wybory, niezależnie od tego, czy jest to poród domowy w wodzie, czy zaplanowana cesarka, czy też poród ze znieczuleniem w szpitalu. Bo to, co przewija się przez całą książkę, to przesłanie. Jesteś wystarczająca. Twoje dziecko nie potrzebuje idealnej mamy, potrzebuje ciebie takiej, jaka jesteś, bo już jesteś dla niego idealna. Jeśli więc kiedykolwiek pomyślałaś, nie daję rady, Przypomnij sobie słowa January. To, że jesteś, że kochasz, że karmisz, tulisz, wstajesz w nocy, to już jest więcej niż wystarczające. Tak sobie myślę, że największą lekcją, jaką wynoszę z tej książki, jest wezwanie do bycia swoją własną adwokatką, do zadawania pytań, do kwestionowania procedur, do otaczania się ludźmi, którzy nas wspierają i do bezlitosnego usuwania z naszej bańki tych, którzy nas dołują i podkopują naszą wiarę w siebie. Jesteś wystarczająca, twoje dziecko nie potrzebuje perfekcyjnej mamy, potrzebuje ciebie takiej, jaka jesteś, ze swoją czułością, troską i siłą. Potrzebuje ciebie z całą twoją miłością i niedoskonałościami. Poród bez lęku nie oznacza, że nie czujesz strachu. Oznacza, że masz odwagę nazwać ten strach, przyjrzeć mu się tak, aby przestał nad tobą panować. Mam nadzieję, że zachęciłam Cię do sięgnięcia po tę książkę. Jest ona pełna konkretnych pytań do lekarzy, do położnych, szablonów planu porodu dla różnych scenariuszy i przede wszystkim setek prawdziwych historii, które mówią: nie jesteś w tym sama. A jeśli chcesz zgłębić wiedzę odnośnie do tego, jak przygotować się do spokojnego porodu, zachęcam do sięgnięcia po mój kurs online albo e-book Rodzić bez lęku. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i pamiętajcie, że już jesteście idealnymi mamami dla waszego maluszka.